Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Castlevanii. Rozdział drugi, jak widać, chyli się już ku końcowi, tak więc zobaczmy, co czeka nas w Sanctuary of Titans.
The three companions enter the chamber of the Titans. What awaits them there is all that remains of the great technology of the Aghartians. This battle will test them all, and there is no going back now. The board is set, the pieces in play, and we shall see what occurs and who will emerge the victor. The child and her golem will help, and I hope once the battle is won that Gabriel will have the courage to do what is necessary. Necessary for our quest to succeed, for there is still the matter of the Lords of Shadow, and their power is even more formidable.
Hmm. Dziewczyna i golem nam pomogą. Oczywiście, jeśli to będzie miało miejsce tak jak w ostatnim odcinku, to już lepiej, żeby tego w ogóle nie robili. Bo oni tylko stali w rogu i czekali nie wiadomo na co. Hmm. Co my tu mamy? O. No nie mówcie mi, że będę walczył z kolejnym tytanem. No cóż, raczej nie wygląda na takiego, który kwapi się do pomocy. Tym bardziej, że już widzę te punkty, które trzeba porozwalać. No cóż za szczegóły, nawet palce ma do końca wykrzesane. To w ogóle chyba jest ona, nie on. Taki damski wyraz twarzy ma.
Heh, no cześć. Dobra. A to w ogóle the Mage Smiths were in the order of a guardian wizards who specialized in creation of powerful artifact. Aha, to jest opis tego Stone Idol Titana. No dobra, mniejsza. Za bardzo chyba raczej z tego punktu nie wskoczę. Ona powiedziała, że mam się trzymać z dala od niego. To się zazwyczaj kończy tym, że w ziemię jak uderzy, to ja tym automatycznie dostaję. O. Huh. Ta zręczność. Okej, dostał. Przecież dostała. I znikąd pojawia się oczywiście nasz, nasz przyjaciel, który podcina ścięgna, y, kamienne ścięgna naszego golema i...
Now is your chance! Climb up!
No i, i wychodzi na to, że mamy się wspinać. Więc to robimy. Raz, dwa, hopsa, hopsa, hopsa. O, trzymaj się. Hopsa, hopsa. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. I teraz na dół. Hops, hops, hops i trzymaj się. I w dół, hops, i w dół, hops, hops i trzymaj się. Nie wiem, ja bym się nie umiał utrzymać na takiej powierzchni. Trzymaj, fason. Dobra, idziemy to strzaskać. Raz, dwa, trzy, cztery i trzymaj się. Spadniesz, jak spadniesz, to cię zabiję własnoręcznie. Dobra, teraz zejdę na dół, bo... O właśnie. Poziom tak chyba będzie mnie chciał tutaj... Trzymaj, trzymaj, trzymaj się mocno. O? To już jest gra czy film, czy co? Nie, gra. W sensie film. O!
Ona mi pomaga. No jasne, na pewno na sto procent.
Wait and pick your moment, Gabriel.
Jest w ogóle jakakolwiek możliwość, żeby się wyleczyć? Ja coś się tu świeci przede mną.
The Titan is stunned. Gabriel, go!
I'm going.
Down here, you bitch!
<gasps> Jaka ona offensive language. Skubany się wierzga.
No, here! Look here!
Chyba tutaj na dół muszę se spaść. Uh, tak jest. Ja w ogóle dobrze zrobiłem? Chyba tak. Dobra, jest okej. Chyba jest okej. Na razie idzie coraz lepiej. Mam nadzieję, że nie zginę, bo jak tak będzie, to mnie chyba powali. Oho! Jeszcze lepiej. Teraz będę na lewitujących klockach dryfował. Ale dobrze, może uda mi się go zabić. W końcu. Ej, no Belmont, co ty robisz?
Gabriel, take this!
Ła, fajny rzut.
O Jezu, w ostatnim momencie to złapałem. Uff, udało się. Ale oczy nie zgasły. O, dobra, zgasły.
Titans are no more. She was the last of her kind.
Shall we go on?
We should rest. Night is coming. I know a place.
Ale tam się coś świeciło, ja tego nie zebrałem. Tam na dole jakiś rycerzyk był. To pewnie koniec poziomu będzie teraz. No właśnie. No właśnie, Magic Gem zero na jeden to pewnie to był właśnie ten jeden, który mi był potrzebny. No ale dobra, nieważne. Coś możemy wykupić ciekawego? Upgrade za dwa tysiące, Direct Heavy. Może być. A, A, A razy dziewięć. Znaczy A, przerwa A. Nie, hold A. A dziewięć razy. Dobra. Ile mi jeszcze zostało? Tam chyba z pięćset czy coś? O, Relic Powers mogłem sobie kupić. No dobra, nieważne. Cóż, w tym momencie możemy sobie zakończyć naszą przygodę i ostatni epizod w drugim rozdziale to The Black Knight. I w tym momencie zakończymy sobie odcinek. W kolejnym będziemy kończyć rozdział drugi. Dziękuję wam bardzo za uwagę i do zobaczenia.